O, witam wszystkich Celtycki. Odcinek kolejny. Kolejna miejscówka. Kiedyś już tutaj byłem na niej i byłem tutaj prywatnie parę razy. Zbierałem drewno wypłukane. Tego drewna wypłukanego tutaj jest cała masa. Co robiłem z tego drewna? Lampę wiszącą, lampa wisząca, <laughs> już ją robię pół roku. Już jest na ukończeniu. Ostatni bok mi zostało jakieś piętnaście kawałków. Muszę jeszcze tutaj nazbierać, ale to już nie dzisiaj. I tak samo na ukończeniu mam lampę taką stojącą, z tym, że bez wykorzystania tego drewna wypłukanego, zwykłe drewno, deski i dookoła dałem materiał. Dwie żarówki, to takie smart, które działają na Bluetooth z aplikacją. Tam jest zamek w Blackrock. Mam z sobą dzisiaj człapy. Człapy będą tutaj, no powiedzmy, że testowane. Były ostatnio przetestowane tam po drugiej stronie. Dzisiaj już się, no postaram się skupić na, na szukaniu czegoś, na znalezieniu czegoś. No nie wiadomo, czy tutaj coś będzie. Mam dwie teorie. Jedna teoria jest taka, że tutaj ktoś jest z brzegu, mógł tymi butelkami gdzieś tam rzucać w to błoto. Także taki dystans do zrobienia, powiedzmy, o, dystans, na jaki ktoś by wyrzucił butelkę, jakieś pięćdziesiąt met- metrów powiedzmy. A druga teoria jest taka, że tam jest zamek w Blackrock, okręty, które wpływały tutaj, te butelki, które leciały za burtę, o, mogły sobie tutaj przydryfować i gdzieś osiąść i w tym mule gdzieś tam leżą. Jak będę miał szczęście, jakąś szyjkę wystającą może znajdę, może nie.
To się okaże w praniu. Tutaj takie miejsce dosyć, o, powiedzmy, niebezpieczne, jeżeli chodzi o chodzenie nawet w człapach. Tutaj absolutnie nikogo nie ma. Nigdy, byłem tutaj jakieś chyba cztery razy, teraz już, teraz już jestem chyba piąty raz. Nigdy tutaj nikogo nie spotkałem i też tutaj w tym miejscu mnie nie widać z żadnej strony. Także postaram się dzisiaj zachować no, jakąś szczególną ostrożność w tych człapach. No, się po prostu nie oddalać za bardzo od brzegu. Brzeg tutaj jak wygląda. Jest taka plaża tutaj kamienna, momentami szeroka na jakieś cztery metry, na jeden metr, tam jest bardzo wąsko. Tam, gdzie jest to miejsce zaciemnione tutaj, zaraz przy kamyczkach. Tutaj jeszcze można chodzić w gumiakach, ale jak się wejdzie troszeczkę już w to błotko, to, o, to już wciąga. A człapy ubrane i ruszam w teren. O, super. Dobra. Idę jakimś takim pasem. Powiedzmy dziesięć do dwudziestu metrów. Zrobię całą tą długość tutaj i tak samo w tamtą stronę. Zobaczymy. O, muszę wam powiedzieć, tutaj jest bardziej podmokło niż tam po drugiej stronie, tam gdzie jest zamek. O, minimalnie ciężej się chodzi, nawet, nawet w człapach tutaj wciąga. Trzeba, trzeba chodzić wolniej. W ogóle co mam w planie? Chcę kupić pręt jakiś metalowy, powiedzmy z mosiądzu. O, długość jakieś półtorej metra. O, i będę tym prętem sprawdzał w błocie, czy nie ma, czy nie ma butelek. Wiadomo, można się pomylić z kamieniem, ale wydaje mi się z czasem, że, e, no, że można wyczuć na ręce, czy coś jest kamieniem, czy coś mm, jest szklanego i na przykład jest puste w środku. O, także będą robione testy. Mm, oczywiście jak już się zaopatrzę w taki pręt. Tam jest jakiś pojemnik chyba z blachy. Tutaj jest butelka z plastiku. Ta. Tak. I tutaj puszka. Tutaj kolejny plastik. Tak, kolejny plastik.
Tutaj jest butelka. Pierwsza jest nowsza. Mi się coś kojarzy z Lucozade. Zostaje. Tutaj coś wystaje. A co my tutaj mamy? A, nowsza butelczyna. Nowsza butelczyna. No, zostanie tutaj. Co my tutaj mamy? Już widzę te rowki na dole. Ta jest tak samo. A tak samo nowa. Co my tutaj mamy? Kolejna nowa. Dobra, nic, będę się wracał bliżej brzegu. Co my tutaj mamy? Ajdź. O, widzę nakrętkę. I widzę te rowki na dole. I tak samo zostaje. To jest jakaś łódka, jak mi coś kojarzy. Tak. O, ponton. Ponton wojskowy. Nie wydaje mi się, żeby, żeby ten ponton tutaj pływał. Bardziej się, bardziej się ślizga niż pływa, zobaczcie. No, jak sami widzicie, tych gratów starszych tutaj nie ma. Same śmieci. Te starsze całkiem możliwe, że są głębiej w mule. Dlatego będę się zaopatrzał w ten taki pręt. Myślę, że z, z prętem mm, o, coś więcej może, mm, może będę w stanie znaleźć. Zobaczcie, tutaj są całe połacie tego mułu. Tam można jeszcze iść przez kolejne chyba dwieście albo trzysta metrów, z tym, że a samemu tutaj strach, naprawdę. Przyjdę się jeszcze kawałek. Tam widzę butelczynę chyba. Tutaj jest chyba szyjka. Albo cała butelczyna. Jakaś mała. Tutaj jest chyba cała.
No nic na niej nie ma, ale nie ma tych rowków. Nie ma rowków, ale widzę gwint. Dobra, na razie ją zabiorę. I gdzieś tutaj widziałem... No już kawałek od brzegu teraz. O, powiem wam, korci mnie, żeby, żeby dojść tam do samego końca tego mułu, ale... Ale chyba sobie podaruję jednak. No już i tak jestem jakieś ile? dwieście metrów. O, jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów od brzegu. O, tutaj wszystkie nowe. Tak, już widzę rowki na dole. Dobra, wychodzę, idę tam, w tamten narożnik. Zobaczymy, co tam będzie. O, kolejna nowa. No dobra, jakieś dwie godziny tutaj mm, w tym miejscu spędzone. No nie znalazłem absolutnie nic. W tamtym rejonie tych butelek było więcej, z tym, że wszystkie były nowe, wszystkie miały te takie rowki na, na spodzie butelki. E, rowki po maszynie od butelek. E, ta plaża tutaj, gdzie zawsze zbieram drewno wypłukane, no od tej plaży zrobiłem jakieś teraz sto pięćdziesiąt metrów, może dwieście. I tak samo nie znalazłem żadnej butelki. Ta tutaj przed chwilą to jest pierwsza butelka, którą tutaj widziałem W tym rejonie. No, możliwe, że wyzbierane. Wczoraj oglądałem w internecie ryciny i zdjęcia z tysiąc osiemset i tysiąc dziewięćset, wczesne tysiąc dziewięćset. Dzieci po kolana w mule tak samo szukały gratów starych, butelek. Jak sobie wpiszecie Mudlark albo History of Mudlark, to takie zdjęcia i takie ryciny są. No, także całkiem możliwe, że nie jestem tutaj pierwszy. Dobra, moment. <laughs> Tutaj jeszcze coś jest, ale to chyba nie jest butelka. Kamyk. O, to by było na tyle z dzisiaj. Dwie godziny znowu, przynajmniej w domu nie siedziałem. Świetna pogoda, także, mm, także znowu się poszlajałem dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.